W najbliższą niedzielę obchodzić będziemy Dzień Kobiet. Zdecydowana większość panów wówczas stoi na wysokości zadania. Będą życzenia, prezenty, uśmiechy. Sprawdziliśmy, jakie podarki cieszą się największym uznaniem, gdzie warto zajrzeć i co fajnego wybrać. Od lat najbardziej popularnym prezentem na Dzień Kobiet są kwiaty. O to, co jest w tym roku modne i najczęściej kupują panowie, pytamy Renatę Skrzypczak, właścicielkę kwiaciarni Floris Studio, mieszczącej się w Gostyniu przy ulicy Powstańców Wielkopolskich.
Wszystko zależy od zasobności portfela klienta i upodobań. Coraz częściej klienci mają swoje konkretne wymagania i oczekują czegoś oryginalnego. Dojrzali panowie powracają z sentymentem do goździków. Kiedyś kwiat P R L-u, a teraz brylant wśród kwiatów. Bardzo doceniany przez kobiety dzięki jego trwałości. Oprócz kwiatów ciętych zauważyłyśmy tendencję do zakupu kwiatów doniczkowych, na przykład nasadzenia czy też lasy w szkle. A ja, drodzy panowie, polecam wam obserwować, co lubią wasze kobiety, pytać, co im się podoba i zwrócić uwagę na jakość kwiatów. Zachęcam, byście panowie skorzystali z usług lokalnego florysty i wybierali towar pewnej jakości. Tak więc czekamy na was, drodzy panowie. Życzymy wam udanych zakupów. Sprawdźcie, by ten dzień dla waszych pań był wyjątkowy. Do zobaczenia.
Kolejnym świetnym prezentem z okazji Dnia Kobiet może być biżuteria, która idealnie komponuje się z zaproszeniem na romantyczną kolację. W jej zakupie najlepiej pomogą i doradzą eksperci. O to, co cieszy się największym zainteresowaniem i co polecają na Dzień Kobiet, pytamy w sklepie jubilerskim pana Jerzego Góralskiego, który mieści się w Gostyniu przy ulicy Witosa.
ósmego marca, Dzień Kobiet, to dla wielu mężczyzn powód do powiedzenia swojej wybrance, partnerce, mamie o tym, jak ważna jest rola kobiety w społeczeństwie. Tego dnia panowie mogą obdarować swoje panie drobnym upominkiem, prezentem, na przykład w formie biżuterii. Nasze sklepy ze stuletnią tradycją oferują Państwu szeroką gamę wyrobów jubilerskich. Oferujemy to, co najlepsze, co kochają kobiety, złoto, srebro oraz brylanty. Z reguły panowie wybierają drobne upominki w formie kolczyków, naszyjników, drobnej bransoletki. Od biżuterii klasycznej do bardziej odważnej typu kolie z cyrkonią. Służymy panom radą i pomocą w dokonaniu wyboru prezentu dla kobiety. Na pewno każdy z nich znajdzie coś interesującego i ciekawego w naszym sklepie.
Skoro mamy już kwiaty i biżuterię, warto zaprosić ukochaną kobietę na uroczystą kolację. A jeśli kolacja, to w klimatycznej restauracji, w której miło i sympatycznie można spędzić czas. Takim właśnie miejscem jest restauracja Czarny Piec w Gostyniu przy ulicy Poznańskiej.
Nasza restauracja Czarny Piec specjalizuje się głównie w wypieku oryginalnej włoskiej pizzy stworzonej z wysokiej jakości produktów. Podajemy również makarony, sałatki, yy, dania obiadowe i zupy. Specjalnie z okazji Dnia Kobiet przygotowaliśmy trzy rodzaje deseru: mango, pawlowa i czarna porzeczka. Zapraszamy.
Skoro już wiemy, jakie prezenty wybrać z okazji Dnia Kobiet, wypada jeszcze złożyć życzenia. W imieniu zespołu redakcyjnego Gostyn dwadzieścia cztery wszystkim paniom składamy najserdeczniejsze życzenia zdrowia, miłości, pogody ducha na każdy dzień.